Cześć, nazywam się Marcin Kosedowski, jestem z firmy Plotki I T i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o jednym z naszych projektów, jakim jest Fabryka Wpisów. Fabryka Wpisów jest to narzędzie wspomagające zdobywanie linków do pozycjonowania, które są bardzo zróżnicowane i pochodzą z wielu różnych źródeł. Głównym celem jest zróżnicowanie linków prowadzących do Państwa strony, dlatego pochodzą z wielu zaufanych serwisów społecznościowych, takich jak Facebook, Twitter, Pinterest czy wiele innych, na przykład Blogspot i Tumblr. Odnośniki z tych serwisów pomagają zbudować odpowiedni profil linków i zadbać o dobre pozycjonowanie, tak żeby linki prowadzące do Państwa strony były bardzo zróżnicowane i bardzo naturalne oraz żeby pochodziły tylko z zaufanych serwisów, które z całą pewnością będą istniały jeszcze za miesiąc, dwa, a prawdopodobnie również za kilka lat. Fabryka Wpisów przeznaczona jest dla osób, które wiedzą, jakich konkretnie odnośników potrzebują do swojej strony i wiedzą konkretnie, czego im potrzeba, żeby ją wypozycjonować. Z usługi mogą korzystać zarówno agencje pozycjonujące, oferując odnośniki dla swoich klientów, jak i właściciele małych stron, którzy coś o pozycjonowaniu już wiedzą. Dzięki odnośnikom z fabryki wpisów uda Wam się poprawić wyniki w wyszukiwarce. Dzięki temu na Wasze strony będzie wchodziło więcej osób, Wy zdobędziecie więcej klientów i zarobicie więcej. Taka inwestycja na pewno się opłaci, zwłaszcza jeśli skorzystacie z fabryki wpisów przez kilka miesięcy lub uzupełnicie linki zdobyte przez fabrykę wpisów innymi źródłami odnośników. Zapraszam do zapoznania się z dokładniejszą ofertą na naszej stronie fabryka wpisów kropka p l.